Witajcie w podcaście Kreatura o improwizacji, komedii i sztuce na scenie i w życiu. Ja się nazywam Małgorzata Różalska i dziś mam wielką przyjemność przedstawić Wam mojego pierwszego gościa w podcaście. A jest to wspaniała improwizatorka, cudowna osoba o wielkim głosie i wielkim sercu, którą miałam przyjemność poznać na festiwalu Tilt w Tallinie, a podczas festiwalu Impro Amsterdam udało jej się znaleźć czas, abyśmy po prostu skoczyły na kawę i pogadały o impro i życiu. Także jeżeli chcecie posłuchać naszej rozmowy w oryginale, znajdziecie ją na kanale Kreatura po angielsku. Ale jak pewnie wiecie, bardzo ważne jest dla mnie dzielenie się swoim doświadczeniem i wiedzą również wspaniałych ludzi, których spotykam na swojej drodze. I nie chcę, żeby język był barierą, dlatego możecie zostać teraz ze mną, a ja Wam po prostu opowiem jak znajomym o tym, jakie to miałam cudne spotkanie w małej kawiarni w Amsterdamie. A moim pierwszym gościem była urodzona w Nowym Jorku, mieszkająca przez wiele lat w Chicago i ucząca w Second City, w IO, później w Bostonie, teraz mieszkająca w Amsterdamie i występująca z obsadą Boom Chicago, ale którą można spotkać również na wielu międzynarodowych festiwalach. Improwizatorka znana z musicali, z solo musicali i z silnego charakteru, Stacey Smith. Transkrypcję lwiej części tej rozmowy możecie znaleźć na stronie internetowej www.rozalska.com. Także jak chcecie zagłębić się w temat, to zapraszam tam. A teraz po prostu siądę z wami przy herbatce i streszczę wam, co mówiła Stacey i o czym możecie sobie przeczytać, jeżeli chcecie się bardziej w temat wgryźć. Stacey niedawno przeprowadziła się z Chicago do Amsterdamu, aby grać i uczyć dla Boom Chicago. I pytałam, czy są jakieś takie znaczące różnice, które zauważyła w sposobie gry Europejczyków a Amerykanów. I pierwsze, co to powiedziała, że spodziewała się, że na warsztatach w Amsterdamie będzie miała więcej Holendrów, a okazuje się, że ma na swoich stałych warsztatów międzynarodową ekipę, co zazwyczaj przytrafia nam się na festiwalach albo na tak zwanych intensywach, czyli takich kilkudniowych albo kilkugodzinnych warsztatach, które są skondensowane pod jakiś konkretny temat. Mówiła o ciekawych różnicach, że na przykład Amerykanie zadają mniej pytań.
I że prawdopodobnie wynika to z tego, że są przyzwyczajeni do tego, że po prostu mogą się wygłupić i że są przyzwyczajeni do porażek. Za to Europejczycy zadają dużo pytań, bo skupiają się na tym, żeby zrobić to dobrze, zamiast po prostu odpuścić i to zrobić. Ale mówiła, że zależy to też tak naprawdę nie tylko od kraju, ale że na przykład w Bostonie, kiedy uczyła studentów prestiżowych uczelni, Harvardu, MIT, to ci z kolei sobie stawiali tak wysoko poprzeczkę i do tego ich inteligencja stała na przeszkodzie, żeby się wyluzować i po prostu próbować. Stwierdziłyśmy, że ciekawe jest też podejście do grania po angielsku w różnych krajach. Na przykład we Włoszech to normalne jest, że kiedy prowadzisz warsztaty po angielsku, to tak naprawdę prowadzisz je po włosku i dostajesz swojego tłumacza, który nie jest dla uczestników, żeby tłumaczyć ciebie, tylko żeby ich tłumaczyć tobie. To znaczy, no wiadomo, że działa to w dwie strony, ale oni grają te sceny po włosku, więc to ty później dajesz uwagi po angielsku do scen, które zostały zagrane po włosku. I Stacey mówiła, że spodziewała się, że raczej na przykład w Bułgarii, gdzie ludzie mówili mniej po angielsku i bardziej się tego bali, że tam mógłby być to większy problem. A okazuje się, że Bułgarzy zagrali godzinny musical po angielsku. I mimo, że byli przerażeni, to im fantastycznie wyszło. No ale też właśnie Stacey opowiada o tym, jakim muzyka jest uniwersalnym językiem, bo przekazuje te same emocje. I tak jak Fenia Ortalli mówił, że muzyka nie pyta naszego mózgu o pozwolenie. Ale też rozmawiamy o tym, że amerykańska kultura jest bardzo zakorzeniona w musicalu. Oni wszędzie mają te musicale. W Londynie również mają bardzo rozwiniętą scenę musicalową, a u nas na przykład w Polsce wcale nie jest to takie oczywiste. My jako Polacy nie mamy takiej rozbudowanej swobody śpiewania na co dzień, ponieważ rzadko to robimy. Bo śpiewamy na urodziny, bo śpiewamy kolendy. Niektórzy lubią śpiewać, wiadomo, ale nie jest to tak, że wszyscy teraz siadamy i zaczynamy śpiewać, bo spotkaliśmy się na imprezę. A Stacey za to mówiła, że oni się na byle imprezie się spotkają, to później ona i tak się kończy śpiewaniem. Ale wiąże się to też ogólnie z ekspresją, która może się różnić w zależności od kultur. I mówimy też o tym, że na przykład w Ameryce to jest totalnie normalne, że powiesz kocham cię, bo ci kelnerka podała kawę, a dla nas my nie powiemy kocham cię do koleżanki. Nie rzucamy tak przy każdej okazji, nie wiem, właśnie w kawiarni do obsługi kocham cię, bo u nas to są takie wielkie słowa. Tak samo kiedy Stacey uczyła w Danii, mówiła, że doświadczyła na warsztatach jakiejś sceny czy komentarza, który według niej był już wręcz rasistowski i bardzo zwróciła im na to uwagę, a oni spojrzeli na nią i powiedzieli: Stacey, ale dla nas to nie brzmi tak samo jak dla ciebie. Idąc dalej, Stacey opowiada, że ta sytuacja nauczyła ją tego, żeby starać się uczyć rzeczy, które są uniwersalnie śmieszne. I żeby po pierwsze szukać właśnie tego uniwersalnego języka, którym na przykład jest muzyka, A poza tym, żeby skupiać się na trzech reakcjach widowni. Pierwsza z tych reakcji to jest utożsamianie się, kiedy mamy taką reakcję, ja też tak mam. Druga reakcja to wtedy, kiedy współczujemy postaci na scenie i myślimy sobie, że jest to biedaczysko i nie chcielibyśmy być w takiej sytuacji. A trzecia reakcja jest wtedy, kiedy czujemy, że scena nas czegoś nauczyła. Bo po co grać sceny transakcyjne, tak zwane, typu przychodzimy i mówimy, że chcemy coś kupić, albo coś wytargować, albo się kłócimy, to po co widz ma za to płacić? Po co widz ma oglądać scenę, w której ktoś kupuje kawę w Starbucksie, skoro on zaraz sobie i tak pójdzie i kupi kawę w Starbucksie, więc w jaki sposób możemy zagrać scenę, żeby ona pokazała nam coś, czego nie mamy na co dzień, żeby mówiła coś o nas i żeby nas czymś zafascynowała. I Stacey mówiła o tym, jak ważna dla niej jest różnorodność, bo jak to ujęła, widownia chce udać się w podróż, a nie jeździć w kółko. I uważam, że jest to bardzo ładne porównanie. I mówiła, że w musicalu impro często jest tak, że mamy po prostu scenę dwuosobową i w pewnym momencie muzyk zaczyna grać, bo ktoś coś powiedział dobrego pod piosenkę, śpiewają piosenkę, po czym przechodzą do sceny, później znowu dwie osoby i znowu piosenka i tak w kółko. Ale tam też potrzebna jest różnorodność, więc żeby zagrać piosenkę, scenę dwuosobową i piosenkę dwuosobową, potem zagrać scenę i piosenkę grupową, potem zrobić jakieś solo. Bo kiedy idziemy do teatru muzycznego, to nie jest tak, że każda piosenka jest taka sama, bo wtedy byśmy do tego teatru nie chodzili. Dalej Stacey opowiadała o warsztatach, które prowadzi dla młodych dziewczyn, dla nastolatek, które mają na celu dodać im pewności siebie i radzić sobie w różnych społecznych sytuacjach i odnaleźć własny głos. I robią to poprzez komedię i też zadania służące samoakceptacji i zrozumieniu samej siebie. I podczas takich warsztatów te dziewczyny piszą skecze, piszą piosenki, robią covery piosenek, improwizują i przy okazji roztrząsają problemy, które tak naprawdę mają. Bardzo ładny przykład podała Stacey, mówiąc, że była w grupie dziewczyna, która nie była pewna swojej seksualności i chciała o tym powiedzieć rodzinie, ale nie wiedziała za bardzo jak. Miała luz z tym, żeby powiedzieć to mamie, ale nie wiedziała, co zrobić z resztą. I napisała z drugą 15-latką sketch, w którym tamta grała jej mamę i jechały samochodem. I ta dziewczyna próbowała przekazać mamie to, jak się czuje poprzez piosenki, które puszczała w radiu i ich teksty.
I że było to i prześmieszne, i bardzo wzruszające na koniec. I idąc dalej w temacie kobiet na scenie, Stacey mówiła, że miała duże szczęście, że trafiła do Chicago na sceny w czasie, kiedy tam temat tego, że jest mało kobiet na scenie i w komedii, to już nie był temat, to już było w przeszłości. I że od początku mogła obserwować cudowne, silne kobiety na scenie, takie jak na przykład Susan Messing, Tara De Francisco czy Katie Rich, i mogła czerpać z nich wzór i się nie bać. I mówi, że jak jeździ na festiwale międzynarodowe, to te wszystkie kobiety na tych scenach są fantastyczne, silne i utalentowane. I że widzi w niektórych krajach taką mniejszą pewność siebie u kobiet i jakieś takie poczucie, że nie mogą swobodnie mówić o niektórych rzeczach, ale mówi też, że z drugiej strony ona pracuje właśnie przy muzyce i przy musicalu, więc tego tak nie widać, bo po pierwsze muzyka wyzwala, a po drugie trochę jednak zakrywa takie problemy. Rozmawiałyśmy też o tym, że na festiwalu Improdrom w Bydgoszczy w październiku 2019 roku był panel dyskusyjny o kobietach w improwizacji. I Billy Kisa z Aten mówiła o tym, że w ich szkole Improvibe mieli problem z brakiem kobiet na warsztatach i że występ 7 kobiet w różnym wieku na festiwalu tam właśnie Mount Olymprov sprawił, że te dziewczyny zobaczyły na scenie coś takiego, czego same chciały i później zaczęły przychodzić do Billy i mówić, my chcemy tego samego. I zaczęły się zapisywać na warsztaty, a niektóre z nich na te warsztaty wróciły. I Stacey ładnie to podsumowała, że potrzebujemy tej różnorodności na scenie, dlatego że jeżeli nie widzimy reprezentacji samego siebie wśród osób grających, to nie przyjdzie nam do głowy, że my też możemy to robić. Dlatego nie ma co oczekiwać, czy to kobiet zapisujących się na warsztaty, jeżeli nie widzą kobiet na scenie w komedii. Nie ma co oczekiwać, że ludzie różnych etniczności będą się tam zgłaszać, jeżeli nie widzą swojej reprezentacji na scenie. I że nawet nie muszą to być nawet kwestie płciowe czy rasowe, ale nawet Stacey mówi, że dziwne, to znaczy właśnie nie dziwne, ale rzadkie było to, że zatrudniła do obsady improwizatora w podeszłym wieku, bo nikt ich nie zatrudnia. To skąd starsi ludzie mają wiedzieć, że też mogą to robić, jeżeli nie widzą żadnych na scenie? Będą myśleć, że to tylko dla młodych. A to nieprawda. Zapytałam też, w jaki sposób można zagrać dobry impro musical, jeżeli nie do końca potrafi się śpiewać. Na co Stacey powiedziała, że wiele osób ma taki problem i przychodzi do niej z taką wątpliwością, że oni nie potrafią, więc jak mieliby to zrobić? Ale mówi, że nie umiejętność śpiewania jest najważniejsza, ale czucie muzyki i reagowanie na nią. I trzeba po prostu poczuć się swobodnie, bo wtedy można na przykład śpiewać głosem postaci. I wtedy jest już dużo łatwiej i Stacey stara się to pokazywać również w swoich musicalach, A tak jak wspomniałam na początku, znana jest ze swojego solo musicalu Stace Jam, który oparty jest na strukturze Harolda, w co teraz nie musimy jakoś specjalnie wchodzić, ale istotne jest to, że na początku spektaklu ma szansę pokazać kilka różnych postaci, które później będą wracać. Także może pokazać różne osoby i może zagrać niektóre z historii, które będą bardzo durne, a niektóre, które będą bardzo wzruszające. I mówi, że zaczęła grać solo tak naprawdę przez zbieg okoliczności, bo kiedy pracowała w Bostonie, cała obsada jej się wysypała, ale został muzyk. W takim razie zagrała solo, mimo że najpierw się tego bardzo bała, ale potem sobie pomyślała, że przecież cały czas uczy ludzi na warsztatach, żeby przełamywać te swoje lęki, no to chyba wypadałoby to też zrobić. I mówiła, że pierwszy jej solo spektakl był strasznie smutny i że z jakiegoś powodu po prostu wyszły jej wszystkie postaci, które były jakieś skrzywdzone, które były gnębione i że doprowadziła do tego, że widownia jej płakała na tym spektaklu, a ona się zastanawiała, co ja właściwie robię. I dlatego też podczas drugiego jej solo spektaklu zagrała coś na totalnej kontrze i było to totalnie durne, bez głębi, bez stawki i po prostu, jak to określiła, ludzie, którzy nawzajem na siebie krzyczeli. No ale jak już zrobiła takie dwa bieguny, to później mogła to sobie zbalansować, bo tak jak mówiła już wcześniej, różnorodność jest dla niej bardzo ważna. A jak już zaczęła grać sama, to odnalazła w sobie takie dwa sprzeczne uczucia. Pierwsze jest takie, że zawsze powtarza, że ma szczęście, że może robić taką cudowną sztukę grupową, a z drugiej strony potem jeszcze robi to sama i że uczucie robienia tego samej jest wspaniałe, dlatego że nawet jeżeli się zrobi coś, co nie wyszło, to po fakcie możesz sobie powiedzieć, zrobiłam to. A poza tym, jako że nie ma się od czego odbić, bo nie możesz zareagować na swojego partnera, to musisz reagować na swoje głosy w głowie. I sam się wkopujesz w dziurę i sam się musisz z niej wykopać, co jest trudne, ale też bardzo zaskakujące dla nas samych. No a poza tym nigdy tak naprawdę nie jest sama na scenie, bo zawsze gra z muzykiem i zazwyczaj gra z kimś technicznym, więc ma zespół tak czy inaczej. Ale mówi, że jest to ekscytujące i przerażające zarazem, jak takie przechodzenie przez tor przeszkód, kiedy równocześnie masz całą bandę ludzi, która to ogląda. Rozmawiałyśmy też o dbaniu o swój komfort psychiczny i o swoje zdrowie psychiczne. I o tym, jak to jako freelancerki musimy same o siebie dbać, ponieważ jesteśmy swoimi własnymi szefowymi. I łatwo jest wpaść w odpowiadanie na maile o północy na przykład, albo w zachorowywanie się i w takie poczucie, że trzeba wszystko robić natychmiast i odpowiadać ludziom natychmiast, bo muszą wiedzieć, że można na nas polegać. I mówiłyśmy o tym, że bardzo ważne są takie, powiedziałabym, codzienne czynności, które nas zakotwiczają w tej rzeczywistości. Czyli dobrze jest po prostu ugotować sobie obiad, albo zrobić sobie pranie, albo wziąć kąpiel z bąbelkami. I nie czuć presji, że musisz być wszędzie, musisz zawsze grać, jak ktoś ci coś zaproponuje, musisz wychodzić na kawę zawsze, jak ktoś cię zaprosi. I że masz prawo nie czuć się dobrze i że masz prawo odmówić ludziom i po prostu zostać w domu. Bo okazuje się, że świat się nie zawali, jeżeli zespół zagra bez ciebie, albo kiedy ktoś poprowadzi warsztaty za ciebie, jeżeli nie czujesz się dobrze. I że e-mail wysłany o północy zazwyczaj nie jest wcale lepszy niż ten wysłany o 9 rano. Także ważne jest to, żeby komunikować, jak się czujemy, ale też na przykład pamiętać o tym, że impro nie jest terapią, że może być narzędziem terapeutycznym, ale nie jest terapią i że jeżeli ludzie zaczynają przekraczać granice, to też trzeba na to zwrócić uwagę, albo myślę, że trzeba też umieć reagować na to, jeżeli ktoś sobie nie radzi ze sobą podczas naszych warsztatów. I w ogóle ciekawe dla mnie było to, co Stacey powiedziała, że na przykład prowadziła warsztaty z improwizacji w stanach lękowych, albo że w Second City są warsztaty dla weteranów, albo dla ludzi z zespołem Aspergera, albo to, że po warsztatach możesz pójść do terapeuty albo psychologa, który pracuje tam na miejscu, ponieważ my jako trenerzy nie jesteśmy terapeutami. I zgadzamy się też w tym, że nie chodzi o to, że nie wiem, że starczy nam impro, bo obie kochamy to robić i możemy gadać o tym godzinami i siedzieć po nocach i rozmawiać z ludźmi, ale po prostu czasami jest się po ludzku zmęczonym, czasami jest się w złej kondycji psychicznej i nie można się zajeżdżać. I czegokolwiek nie robicie, nie można się zajeżdżać. A jak jesteście samozatrudnieni, to tym bardziej musicie o siebie dbać. Rozmawiałyśmy też o tym, że przez to, że robimy tyle tego, co robimy, to poznajemy samych improwizatorów i ludzi teatru, i ludzi komedii, i że w zasadzie mamy paru przyjaciół, ale są to przyjaciele z jakichś młodszych lat. Bo na przykład teraz, jak mam moją przyjaciółkę, która kończy doktorat toksykologii molekularnej, no teraz bym nie poznała toksykologa molekularnego nigdzie, ponieważ nie spotykam takich ludzi. Ale że też internet pełni bardzo ważną funkcję w tych relacjach, bo przynajmniej można na luzie utrzymywać relacje dzięki takiemu Facebookowi i wiedzieć, co się dzieje u twoich przyjaciół, nawet jeżeli jesteś zarobiony w czymś, czego oni akurat nie robią. I poza tym, że Facebook i internet i social media umożliwiają nam taką pracę, jaką wykonujemy, to, że my się w ogóle spotkałyśmy na kawie w Amsterdamie i że się poznałyśmy w Tallinie, to wszystko wynika z tego, że miałyśmy jak się poznać i miałyśmy jak utrzymać ten kontakt i go rozwijać i go nie tracić. Rozmawiałyśmy też o tym, jak ważne jest to, żeby twoi bliscy wiedzieli, co robisz i jak twoje życie wygląda, żeby mogli cię zrozumieć i żeby mogli cię wspierać i jak ważne jest posiadanie na przykład partnera, który akceptuje to, co robisz i który rozumie ten świat i twój sposób pracy. I że na przykład jeżeli twój partner również zajmuje się improwizacjami, to ważne jest, żebyście czasami poszli na randkę, która nie jest związana z teatrem i komedią, tylko zrobić coś zupełnie, zupełnie normalnego i znaleźć nową knajpę albo pójść na spacer. A w ogóle najlepiej, żeby rodzice też was zrozumieli. Tak samo rodzeństwo. Rozmawiałyśmy o tym. Stacey zna moją siostrę Bebe, która również jest improwizatorką i również jest częścią grupy 7 kobiet w różnym wieku. I Stacey pytała, czy mamy już swój duet i czy na pewno już gramy duet. I wspominałam o tym, że Charna Halpern też mówiła, że musimy zrobić duet. I że zrobimy, no zrobimy. I Stacey mówiła, że jej brat jest muzykiem, który nie ma pojęcia o impro i że jej celem jest to, żeby ściągnąć go na jej występ i żeby z nią zagrał i żeby to była jego pierwsza styczność z improwizacją. I że wtedy byłaby najszczęśliwsza. A skoro mowa już o duetach, to rozmawiałyśmy też o tym, jak wyglądać będzie nasz duet ze Stacey i gdzie chciałybyśmy zagrać. I wymyśliłyśmy na razie, że chciałybyśmy go zagrać w jakimś kraju, w którym żadna z nas nie grała albo o którym nic nie wiemy. I na razie wymyśliłyśmy sobie, że powinna to być Lizbona i że zagramy w Lizbonie w 2020 roku razem albo na jakimś festiwalu międzynarodowym, gdzie obie będziemy uczyć. I po prostu powiemy, hej, mamy też duet, może chcecie, żebyśmy zagrały. Tylko no patrząc na obecną sytuację na świecie, możliwe, że trzeba będzie to trochę przesunąć. Tak czy inaczej, prędzej czy później to zrobimy. I na koniec zastanawiałyśmy się, jaka jest taka jedna myśl, którą mogłybyśmy się podzielić z wami w kontekście dbania o siebie w swoim improwizatorskim życiu. I Stacey powiedziała, że chciałaby, żeby każde takie wydarzenie, każde warsztaty czy występ, żeby każdy taki krok sprawiał, że będziemy trochę lepsi. I to niekoniecznie w improwizacji, ale żeby nauczyć się trochę lepiej słuchać, lepiej rozumieć, połączyć się emocjonalnie, żeby Każdy taki krok kierował nas w jakąś taką lepszą stronę. A ja powiedziałam, że myślę, że ważne jest to, żeby w dbaniu o innych nie zapominać o dbaniu o siebie. A ja powiedziałam, że myślę, że to ważne, żeby w dbaniu o innych nie zapominać o dbaniu o siebie. I tak jak mówią w samolotach, że najpierw załóż, jakby się coś działo, maskę tlenową sobie, żeby być w stanie pomóc założyć ją innym. Dlatego jeżeli my nie będziemy w stanie zadbać o siebie, to nie będziemy w stanie zadbać o innych. Więc ważne, żeby o tym nie zapominać. I tymi myślami chciałabym zakończyć. I jeżeli chcecie nieco bardziej zagłębić się w temat, to przetłumaczoną transkrypcję naszej rozmowy znajdziecie na stronie www.rozalska.com. I jeżeli chcielibyście się podzielić jakimiś refleksjami ze mną albo ze Stacey, to piszcie śmiało na kreatura.podcast@gmail.com albo na Facebooku Małgorzata Różalska, albo na Instagramie, Twitterze, gdziekolwiek Wam jest dobrze. Stacey Smith znajdziecie tak samo na jej stronie Stacey Smith Comedy i na jej Facebooku pod tą samą nazwą. I dajcie nam znać o tym, jak wy dbacie o siebie, albo co wy myślicie o solo impro albo musicalach i dziękuję bardzo, że wysłuchaliście. I do usłyszenia następnym razem.